Cześć! Witajcie! Ja jestem Oliwier L L, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mechaniczne spustoszenie. Pierwsze, co się najbardziej rzuca w tym mechanicznym spustoszeniu, to te oto potężne śmigła, które służą do likwidowania przeciwników. Mu- mechaniczne spustoszenie z przodu ma duże koła, a z tyłu ma małe napędowe. Niestety ten pojazd nie skręca. No a dlaczego nie skręca? No bo niestety nie miałem trzeciego silniczka. Tutaj mamy akumulator z kabulkami. Kabulki prowadzą do radarku. A tutaj oto z tyłu mamy koła napędowe. Koła napędowe są małe. Tutaj jak widać od silniczka idzie jeden mały trybik, drugi duży. I tutaj przechodzi taki pręt, który prowadzi do dwóch kół. Śmigło jest napędzane poprzez jeden silniczek. Tutaj nad silniczkiem znajduje się duży trybik oraz mały trybik, co powoduje dwukrotne przyspieszenie. A zaś z przodu znajduje się taki oto spych. A od spodu pojazd prezentuje się w taki sposób. Jest tutaj jedno wzmocnienie i to wszystko sobie jeździ. Pewnie najbardziej Was ciekawi to, co on będzie niszczył. Zacznijmy sobie tak, że to będzie wszystko w kolejności od najmniej ciekawej do najbardziej ciekawej rzeczy. A więc najmniej ciekawą rzeczą będzie ten oto długopis. Oj, muszę troszeczkę popracować nad ustawieniem tego długopisu. Łocie pierun, gdzie to poleciało? Tamo poleciało. Na drugi po- koniec pokoju. Drugą rzeczą, którą będziemy niszczyć, to będzie taka oto opona.
Nie rozumiem, dlaczego to nie ucierpiało. Skoro ta opona nie ucierpiała, to my ją sobie teraz wyrzucimy. I następną rzeczą będzie minifigurka. A więc teraz podjedźmy sobie naszym mechanicznym spustoszeniem i zniszczmy minifigurkę. Co jest? Jak widać, minifigurka jest za niska, więc my ją sobie teraz usuniemy w ten sposób. No i sobie teraz odjedźmy naszym mechanicznym spustoszeniem. No i teraz będzie gwóźdź programu. Właściwie to gwóźdź odcinka. Oto będzie taki zapaśnik sumo. Zapaśnik sumo jest bardzo gruby. Jedyne co ma na sobie to majty. I tyle. Jak widać, jest bardzo sapany swoim siłowaniem. I sobie zniszczmy teraz tego testowego zapaśnika sumo. Runda druga. Jestem trochę zawiedziony rezultatem, a więc będzie runda trzecia ze zmienionym śmigłem. Jak widać, śmigło już jest zmienione. Teraz to jest młot. Końcówka tego młota jest zrobiona z najcięższej rzeczy, jaką miałem w Lego Technic, czyli takiego silniczka na sprężynę, o którym też kiedyś prawdopodobnie zostanie zrobiony odcinek. A więc co? Runda druga. Plastuś idzie na scenę i jedziemy. Uwaga, muszę troszeczkę podkręcić tego młota. Podjeżdżamy bliżej.
Wow, co się dzieje? Dobra, to był mój błąd, już wiem jaki popełniłem. Mianowicie śmigło zaczepiało o jeden klocek. Ale nie przedłużając, przejdźmy do niszczenia. Jak widać, pewne obrażenia już odniósł. Ale my się nie poddajemy, wykańczamy tego plastusia do końca. Gotowi? Jak widać, zamiast plastusia się znisz-, zniszczył się cały mechanizm. No a plastuś też jest trochę już poturbowany. Odłóżmy sobie już go. I co? Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Ja plastusiowi zrobię operację plastyczną, żeby wyglądał tak samo jak na początku. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!